Dzień dobry wszystkim, witam Was w nowym filmie i dziś znów idziemy do lumpeksu i będziemy wybierać ubrania z zamkniętymi oczami, a następnie będę musiała je wystylizować. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzednich części, to koniecznie Was do nich odsyłam. Linki oczywiście zostawię Wam w opisie tego filmu. Ale jeszcze zanim pójdziemy do lumpeksu, to chciałam Wam szybko powiedzieć o Skin Good Garden, bo słuchajcie, wrócił mój kod rabatowy, e, o nim powiem za chwilę. E, jak wiecie, ja już wcześniej Wam mówiłam, że używałam suplementów Skin Good Garden głównie na włosy, chociaż nie tylko, e, ale te na włosy po prostu sprawdzają się u mnie tak niesamowicie dobrze. Ostatnio mi się skończyły, Wy wykupiliście wszystko <laughs> i nie mogłam ich zamówić ponownie, ale wróciły do sprzedaży i mam nowe słoiczki, także super. I to są suplementy, które pomagają na wzrost włosów, na ich wzmocnienie, na ich objętość, blask. Tak naprawdę oba poniekąd do czego innego służą. Przykładowo ta różowa buteleczka jest na porost włosów i wzmocnienie. Jak widzicie, moje włosy już mega, mega urosły, e, aczkolwiek będę je teraz lekko podcinać, żeby były trochę zdrowsze, e, także z powrotem mi się przyda, żeby jakby odrosły mi do tej długości, która jest w tym momencie, bo powiem Wam, że bardzo mi się ona podoba. To jest chyba taka moja wymarzona długość aktualnie. Ma w sobie witaminy z komosy ryżowej, skrzyp i kamu kamu, natomiast ta buteleczka jest na grubsze i gęstsze włosy, a to dzięki drożdżom piwnym, dzikiej róży oraz liściom pokrzywy. A jeżeli chodzi o stosowanie tego, to wystarczy wziąć dwie kapsułki tego, dwie kapsułki tego rano, zwyczajnie popijając wodą. I tak jak ja już wcześniej testowałam też suplementy na cerę, tutaj gdzieś widzicie na przebitkach, jak one wyglądały, dalej je mam, dalej stosuję i dalej mi się super sprawdzają, ale zaczęłam też korzystanie z czegoś nowego. Uwaga, uwaga, na mocne i zdrowe paznokcie. Moje paznokcie w ostatnim czasie to jest taka porażka, zresztą sami widzicie, cały czas mi się łamią, nie jestem w stanie ich zapuścić. Tutaj odłamany, tu odłamany, ten mam nadszarpnięty, ten, o, ten mam pęknięty. Także naprawdę kiedyś miałam super zdrowe, super mocne paznokcie, teraz jest masakra, więc stwierdziłam, że muszę to przetestować i zobaczymy, jak się to u mnie sprawdzi. Na pewno będę Wam dawała znać na bieżąco. No i to ma w sobie bambus, L-cysteinę oraz chlorellę, także mam nadzieję, że mi się sprawdzi i że moje paznokcie uratuje. A, i w ogóle kod zniżkowy. No tak, bo na to pewnie najwięcej z Was y, czeka i nie powiedziałam w ogóle o kodzie. Także kochani, mój kod BusiaHair działa na wszystkie produkty. Od teraz przez najbliższe pięć dni będzie dawał Wam aż pięćdziesiąt procent zniżki, natomiast po pięciu dniach zmniejszy się on do czterdziestu procent i będzie już tak sobie działał na stałe na wszystko. No a teraz możemy zmykać do lumpeksu i wybierać ubrania w ciemno, żeby je wystylizować.
Stop.
Dobra, już myślałam, że to jest jakieś dziecięce.
Ale weź teraz rękę tak głęboko wsadź. Stop.
Dobra, wiesz co, ja nawet nie patrzę na te rzeczy.
Stop.
Nie wiem, co wzięłam.
Jeszcze? Stop.
No, musi być pięć.
Uuu.
Dobra, i osta- ostatnia.
<laughs> W drugą stronę, no. Stop.
Dobra, w domu to <laughs> zobaczę. Słuchajcie, taki niefart. Ogólnie lumpeks, do którego zazwyczaj chodzę, był zamknięty, więc na szybko pojechałyśmy do innego. Pan akurat się pakował i zgarnęłam jakieś rzeczy na szybko. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to jest jakaś sukienka, bluzka. Nie wiem, zobaczymy za chwilę.
Chyba bluzki same.
Myślisz? Zobaczymy za chwilę w domu. Moja siostra mówiła stop, ale w ogóle drogie te rzeczy. Ja zawsze w innych lumpeksach tak płaciłam po trzy pięć złotych za sztukę. Tutaj było dziesięć złotych za sztukę, więc wyszło pięćdziesiąt złotych. Ale jak już wyciągałam pieniądze, to Justyna mówi, a można się targować? A pan do niej? Można. <laughs> Więc finalnie za pięć...
Zawsze trzeba się targować.
<laughs> Więc finalnie za pięć rzeczy za...
Tomek mnie tego nauczył.
Tak, Justyny mąż. <laughs> Także finalnie za te wszystkie rzeczy zapłaciłam czterdzieści złotych.
Targował się kiedyś, jak poszedłem kupić w Sephorze kosmetyki i dostałam gratis błyszczyk.
<laughs> Widzicie? Trzeba się targować wszędzie, wszędzie się da. Jak ktoś potrafi, to czemu nie? Dobra, wracam do domu i już wam pokazuję, co wylosowałam. No i uwaga, sprawdzamy te rzeczy razem, <laughs> bo ja totalnie nie wiem, co tu jest. Tak naprawdę spojrzałam tylko na pierwszą rzecz i to jest ta taka podkoszulka. Jest ona trochę sprana, kurczę, trochę bardzo. E... No ale cóż. Myślę, że taka koszulka akurat będzie łatwa do wystylizowania. Szkoda, że jest zniszczona, no ale na to nic nie poradzę. E, Kolejną rzeczą, wow, jest taka biała koronkowa bluzka, prześwitująca. Co to jest? Tutaj mamy bluzkę w rozmiarze trzydzieści osiem. Trochę taka dojrzała, bym powiedziała. W sensie, wiecie, widzę w tym babcię na przykład. Ja to, że hejtuję tą bluzkę, ale no wiecie, na pewno nie jest młodzieżowa, także zobaczymy, jak wyjdzie mi jej wystylizowanie. Kolejną rzeczą jest koszula, panterkę, dosyć duża, nawet bardzo duża. Nie widzę, jaki to jest rozmiar, nie ma napisane nigdzie. No nie, nie ma rozmiaru, no ale tak się ona prezentuje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ostatnią rzeczą też jest bluzka. Jest to najzwyklejsza biała bluzka na długi rękaw. W sumie to jest ona dosyć długa. E, kurczę, szczerze mówiąc, to było takie zawirowanie przy łapaniu tych rzeczy, ale wyszły chyba całkiem klasycznie. E, zobaczymy, jak to wyjdzie przy wystylizowaniu. Na pewno boję się stylizowania tej oraz tej rzeczy. Reszta jest biała, więc nie powinno być większego problemu, ale powiem Wam, że to tak różnie bywa na odcinkach. Czasem jest tak, że wszystko trafi się w miarę okej, czasem jest tak, że wszystko trafi się po prostu tak tragiczne i ciężkie do wystylizowania. No ale wiadomo, z zamkniętymi oczami nigdy nie wiadomo, co się trafi. Także ja teraz wrzucam te rzeczy do prania i wracam do Was już z gotowymi stylizacjami za kilka dni. Okej, no i minęło kilka dni, jak widzicie, ja już jestem po małej metamorfozie.
Kto mnie śledzi na Instagramie, ten na pewno widział, co tam się działo, ale na YouTubie niedługo też się coś pojawi, póki co jeszcze nic nie zdradzam. Kto mnie śledzi na Instagramie, ten wie. Kto nie, to zapraszam, żeby być ze wszystkim na bieżąco. No i co? Przechodzimy do mierzenia stylizacji. Zacznę może od tej bluzki. Szczerze mówiąc, myślałam, że to będzie najbardziej problematyczna bluzka, a okazało się, że jak tylko ją założyłam, zobaczyłam te dwa paseczki i od razu zawiązałam ją inaczej. Tak naprawdę w sekundę udało mi się stworzyć z niej coś innego, ale najpierw pokażę Wam, jak ona leży tak bez wystylizowania. No więc tak się to prezentuje, jak widzicie, nic szczególnego. Ogólnie ona ma tutaj takie dwa sznureczki i tu powinna być zawiązana kokardka, ale jak tylko zobaczyłam te sznurki, to stwierdziłam, że można je zawiązać na szyi, także teraz to szybko zrobię. I teraz ściągam ramionczka. No i tak to mniej więcej teraz wygląda. Pomyślałam właśnie, że można ściągnąć te ramionczka przez to, że tutaj dekolt był bardzo duży, więc nie ma z tym problemu. I uwaga, uwaga, teraz wszystko będę podwijała. I końcówki materiału wciskam pod biustonosz po to, żeby one się trzymały. Z tyłu będzie y, nieco trudniej, ale ja już to sobie wczoraj mniej więcej układałam i jakoś to wyszło, także spróbuję teraz to wszystko tutaj poupychać. No i na chwilę obecną prezentuje się to w ten sposób. Zobaczcie, że ze zwykłej bluzki udało mi się zrobić topik. Co prawda on z tyłu jest taki dosyć yy, gruby, bym powiedziała, ale nie wygląda to źle. Myślę, że wygląda całkiem naturalnie, w sensie normalnie, jakby rzeczywiście ten top miał tak wyglądać. I do niego dobrałam długie spodnie z berszki, takie a la dzwony. No i do takich spodni jestem troszkę za niska, więc dobrałam jeszcze do tego klasyczne beżowe sandałki i taką malutką brązową torebkę, także przebieram się w to wszystko i pokazuję Wam efekt końcowy. Tadam! No i tak prezentuje się efekt końcowy. Zrobił się z tego taki bardzo fajny, wakacyjny look. Myślę, że jakbym miała gdzieś teraz wyjechać za granicę, to śmiało mogłabym w czymś takim wyjść na miasto. Nie wiem jak Wam, ale mi się ten look naprawdę podoba. Dobrze, to więc myślę, że możemy przejść do drugiej rzeczy i tutaj mamy taką zwykłą, klasyczną, basicową białą bluzkę na długi rękaw. Ona jest w ogóle dosyć długa, ale zanim pokażę Wam mój sposób na przerobienie jej, to się w nią przebiorę. No jak widzicie, jakoś super spektakularnie ta bluzka nie wygląda, jest to klasyczny basic, ale znów mamy tutaj bardzo szeroką, szeroki dekolt. I uwaga, uwaga, do tej bluzki dopasowałam tą bluzkę. Planuję z tej bluzki zrobić spódniczkę. Także teraz przebiorę się w to, tą bluzkę z kolei spuszczę sobie na biodra i już do Was wracam i pokazuję, co wykminiłam. Ok, na chwilę obecną wygląda trochę śmiesznie, ale teraz te rękawy naciągam z tyłu, przekładam naprzód I związuję po boku. Ten rękaw mogę sobie jeszcze tak rozciągnąć, żeby tutaj był taki bandażowy pasek. I jeszcze jedna rzecz, czyli podciągnięcie tej bluzki, żeby zrobiła się taka drapowana spódniczka. Tutaj nawet można trochę ją podwinąć, zawinąć, żeby się trzymała. No i jak widzicie, wyszło nam z tego coś takiego, czyli drapowana spódniczka, która moim zdaniem bardzo pasuje pod ten top, bo zobaczcie, że oba e, mają takie warstwy materiału. Ten top jest ogólnie z Bershki, gdyby ktoś pytał. I przez to, że mamy tutaj odkryte całe nogi, odkryty brzuch, to postawiłam na trochę bardziej zabudowane buty, czyli kalosze e, i do tego biała torebka z Jacquemusa, także teraz się w to wszystko przebieram i pokazuję Wam efekt końcowy. Taram! I tak się to prezentuje. Powiem Wam, że ta bluzka z jednej strony była najbardziej basicowa i wydawałoby się, że najłatwiej byłoby ją wystylizować, natomiast najdłużej czasu jej poświęciłam, dlatego że właśnie nie chciałam, żeby to był taki zwykły basic, żeby, nie wiem co, dopasować do tego jeansy, konwersy i tyle. Tylko chciałam trochę właśnie zaszaleć, pokombinować z nieco ciekawszą stylizacją, także proszę bardzo, drapowana spódniczka z bluzki. Tak się prezentuje. No i powiem Wam, że mi się ta stylizacja całościowo bardzo podoba. A Wy oczywiście możecie wszystkie pięć oceniać w komentarzach. Ja będę te komentarze Wasze przeglądała i z chęcią zobaczę, która stylizacja z dzisiejszego odcinka najbardziej Wam się podoba. No dobrze, no i przyszedł czas na trzecią rzecz. Z nią jest malutki problem, dlatego że jest ona sprana, aczkolwiek nie widać tego aż tak. No i tutaj też nie chciałam, wiecie, dopasować zwykłych jeansów, trampek i już mamy gotową stylizację. Też chciałam troszkę poszaleć, więc przez to, że ma ona różowy napis, to stwierdziłam, że dobiorę do niej różowe spodnie, ale najpierw przebiorę się w samą tą podkoszulkę, żeby pokazać Wam, jak wygląda jeszcze przed wystylizowaniem. No i tak się ona prezentuje, jak widzicie, jest to zwykła, luźna, biała podkoszulka. W trakcie przymierzania spojrzałam jeszcze szybko w telefon, żeby przypomnieć sobie całą tą stylizację, bo wczoraj właśnie robiłam zdjęcia pełnych looków i zobaczyłam, że pomyliłam torebkę w poprzedniej stylizacji. Konkretniej miała być ta beżowa z Mohito, bo chciałam właśnie, żeby góra, dół były białe, buty, torebka beżowa. No ale się pomyliłam i zamiast właśnie beżowej torebki dałam białego Jacquemusa, aczkolwiek myślę, że to i tak całkiem ładnie i spójnie wyszło, e, tylko po prostu w dzisiejszym filmie chyba Jacquemus pojawi się w takim razie ze trzy razy. A wracając do tej stylizacji, to stwierdziłam, że e, zrobię ją nieco bardziej elegancko. E, nie do końca podobają mi się te szerokie rękawki i tak jak je ścisnęłam, to wyglądają dużo lepiej, więc uwaga, uwaga, przygotowałam sobie tutaj dwie małe białe agrafki e, i podepnę teraz te ramionczka od wewnątrz, tak żeby one były tutaj takie ściśnięte. Zobaczcie jeszcze szybko z bliska różnicę. Tutaj jak widzicie mam już jedno ramionczko podpięte, tutaj jeszcze nie, więc tu jest bardziej elegancko, tu jest bardziej sportowo. No dobra, i teraz czas dorzucić do tego resztę stylizacji. Tę podkoszulkę po prostu wcisnę sobie w spodnie, konkretnie właśnie w te różowe spodnie, które Wam przed chwilą pokazywałam. Do tego dopasowałam jeszcze białe sandałki na obcasie, żeby pasowały kolorystycznie do bluzki i do wszystkiego biały żakemus, także się w to przebieram. No i tak się prezentuje skończona stylizacja. Jest trochę sportowo, trochę elegancko, takie przełamanie, połączenie. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. No ale tak jak mówiłam, również nie chciałam tych bluzek, wiecie, stylizować basicowo, no bo tak naprawdę nie ukrywajmy, wylosowałam pięć bluzek. Mogłabym do tego dorzucić dżinsy, trampki i gotowa stylizacja, no ale wtedy wiecie, gdzie tutaj jakaś zabawa, jakieś wyzwanie, e, także tutaj moja propozycja sportowej podkoszulki e, podpiętej na ramionczkach do eleganckich spodni i do sandałków. Przechodzimy do przedostatniej rzeczy. E, jak widzicie, jest to ta wielgachna panterkowa koszula. Ona również ma takie sznureczki tutaj przy szyi, więc początkowo pomyślałam, że mogłabym zrobić coś podobnego do tej pierwszej, ale później tak sobie myślę, nie, no nie mogę dwóch rzeczy wystylizować tak samo. E, trzeba tutaj coś pokminić, pokombinować, zrobić to inaczej. E, także zaraz Wam pokażę, co wymyśliłam, ale najpierw się w nią przybiorę i pokażę Wam tak po prostu, jak leży bez wystylizowania. No i tak się ona prezentuje. Jak widzicie, jest na mnie sporo za duża e, i znowu jest to taki... Myślę, że to jest taki krój, który był modny kiedyś, teraz nie do końca, no ale wiadomo, to jest zwykła basicowa bluzka, więc też no nie jest to nic tragicznego, nie oszukujmy się. No i teraz tak, jeżeli chodzi o mój pomysł, yy, tutaj się nawiązałam na różne sposoby, żeby ją jakoś fajnie wystylizować. Yy, i zacznijmy od tego, że ma tak głęboki dekolt, że spokojnie mogę ją sobie spuścić na dół. Przy okazji wyjmę jeszcze rękawy. Teraz łapię te rękawy na skos i zawijam sobie tak krzyżykiem przed szyją. Z tyłu asekuruję te rękawy taką malutką gumeczką, która nie będzie widoczna, bo nie są na tyle długie, żeby je normalnie z tyłu związać. No i jak widzicie, w tym momencie jest widoczny biustonosz tutaj po środku. Można by było e, na przykład schować taką bluzkę w spodnie, zdjąć biustonosz i mieć coś takiego. E, Ale ja już kiedyś zrobiłam coś podobnego, więc yy, stwierdziłam, że teraz trzeba pokombinować trochę inaczej. I tak, ona ma jeszcze tutaj takie sznurki, więc ja te sznurki również zawiązuję sobie z tyłu. Są już dosyć dłuższe, więc tutaj spokojnie mogę zrobić kokardkę. I zobaczcie, że dzięki temu ta dziura na dekolcie od razu się podnosi i tak naprawdę robi się tylko taka e, malutka dziura nad biustem, a tutaj mamy dodatkowe paski, dzięki czemu wygląda to dużo ciekawiej. Coś tutaj się dzieje innego. No i jeżeli chodzi o dół, no to teraz tak, dwie opcje. Znowu albo wciskamy to po prostu w spodnie, ale ja stwierdziłam, że zbiorę to wszystko, podwijając sobie też na plecach, aby wszystko się fajnie, dobrze układało. I teraz tak, z przodu sobie to skręcam, przekładam przez tą dziurę w środku i idę aż pod biustonoszem, żeby to było dobrze asekurowane. I tą końcówkę, ten dzyndzelek jeszcze raz podwijam do góry i zawijam do środka, dzięki czemu mam tą bluzkę tak jakby zawiniętą dookoła biustonosza i tutaj wszystko mi się bardzo dobrze trzyma. I jednocześnie zobaczcie, jak ciekawie to na górze wygląda. Mamy i jakieś rozcięcie między dekoltem, i różne paski przy szyi i takie fajne wiązanie na skos. Ze zwykłej bluzki naprawdę można wiele ciekawych rzeczy zrobić, ale to nie jest oczywiście pełna stylizacja. Do tego jeszcze dobrałam szerokie beżowe spodnie, beżowe klapki na obcasie z prześwitującym przodem i skoro mamy brązową bluzkę, no to do tego jeszcze o, leci brązowa torebka. Także przebieram się w końcową stylizację. No i proszę bardzo, tak prezentuje się końcowa stylizacja. Znowu wydaje mi się, że mamy trochę taki wakacyjny look. No ale wiadomo, to przez ten topik, przez to, że mamy tutaj odkryte ramiona, mamy odkryty brzuch, mamy wycięcie między biustem, dużo różnych wiązań. Także jest naprawdę tak wakacyjnie. No i co, nie ukrywam, że jestem całkiem dumna z siebie, jeżeli chodzi o wystylizowanie tej bluzki. Myślę, że naprawdę jest to propozycja, w której śmiało mogłabym wyjść na miasto. No dobrze, i przejdźmy już do ostatniej rzeczy, czyli do takiej białej, koronkowej bluzki. Ale zanim zacznę ją stylizować, to najpierw się w nią przebiorę. No i tak się ona prezentuje, zobaczcie, że jest prześwitująca, bo jest koronkowa, natomiast z beżową bielizną pod spodem, z beżowym biustonoszem wygląda to normalnie. I zobaczcie, że jest to kolejna bluzka, która ma bardzo duży dekolt i znów bez problemu można ją sobie ściągnąć. No i właśnie w niej stwierdziłam, że po prostu ją opuszczę na ramiona i zrobię z niej taką klasyczną bluzkę właśnie z odkrytymi ramionami. Powiem Wam, że wystylizowałam, w ogóle zobaczcie, jak to się dobrze trzyma, mogę ruszać rękoma i nic mi tutaj się nie zsuwa. To jest rzecz, którą wystylizowałam najszybciej, <laughs> zajęło mi to może minutę. No i tak, do niej dobrałam sobie e, krótką beżową spódniczkę. To jest w ogóle spódniczka z Bershki, którą przerabiałam razem z Wami na odcinku świątecznym z Leną. E, Dajcie znać, czy ktoś ten film oglądał, czy pamiętacie. E, Do tego dopasowałam jeszcze zwykłe, klasyczne białe konwersy, czyli trochę bardziej sportowo. I do tego jeszcze biała torebka, także będziemy mieli taki jasny, biały look. Tak naprawdę tylko ta spódniczka będzie delikatnie kremowa, także się przebieram w końcową stylizację.
No i wyszło z tego nam coś takiego, czyli klasyczna, totalnie wakacyjna stylizacja. E, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Nawet podoba mi się to, jak wygląda ta bluzka, mimo że e, gdzieś tam z tyłu głowy mam wrażenie, że takie bluzki nosiło się lata temu, to coś w niej jest takiego, że patrząc na tą całą stylizację naprawdę czuję się bardzo komfortowo e, i spokojnie mogłabym tak wyjść, <laughs> więc ja jestem z siebie dumna. To jest ostatnia propozycja, także zobaczcie jeszcze porównanie przed i po. No dobrze, no i to by było na tyle. Koniecznie dawajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich, to jeszcze raz odsyłam Was do opisu, gdzie znajdziecie do nich linki. Tak samo wbijajcie na mojego Instagrama, aby być ze wszystkim na bieżąco. A ja się będę już z Wami żegnała. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!